Dzień dobry, witamy, tu Gramy na Maxa. Mateusz Widut.
I Paweł Typiak. Dzisiaj spotykamy się praktycznie po roku, dokładnie po roku i, i miesiącu od ostatniego unboxingu, czyli dokładnie unboxingu Xboxa One S. Tym razem siódmego listopada już minął, no i do naszej redakcji, w sumie prywatnie troszeczkę, e, trafił Xbox One X. Jeśli mieliście okazję, to również na naszym profilu facebookowym był e, taki live unboxing wersji specjalnej Scorpio, ponieważ oddział nasz, e, powiedzmy warszawski, czyli Krystian e, Szalast i Marcin Górniak zakupili taką specjalną edycję, która się chyba różni tylko tym, że ma grawery na padzie, na konsoli i podstawka jest załączona do zestawu.
Tak jest. I podstawkę.
Tutaj podstawki nie będzie, no grawerów też nie będzie, no ale jak widać yy, różni się troszeczkę konsola, choć nadal nawiązuje jednak do stylu Xboxa One S, yy, tyle że jest po prostu czarna.
I już. I ja ubolewam, że jest czarna, bo strasznie mi się moja S K biała podobała.
I już.
Była po prostu przepiękna. Zresztą lubię po prostu białe gadżety. Natomiast niektórzy się pytają, po co w ogóle kupować Xboxa One X. Kiedy zadzwonił Marcin Górniak do nas ostatnio i powiedział: Paweł, przekonaj mnie do tego, żeby kupić Xboxa One X, bo jestem właśnie w sklepie, mogę po prostu go kupić. No ale do końca jeszcze nie jestem przekonany, to w końcu prawie dwa tysiące dwieście złotych bez jednej złotówki. Ja powiedziałem, masz mocnego kompa? No tak. To go nie kupuj. Nie kupuj Xboxa One X, bo po co? Skoro w te same gry, co na Xboxie One X możesz zagrać na mocnym kompie, to po co kupować Xboxa One X? Ja nie mam mocnego kompa, nie zamierzam dopłacać kilku tysięcy złotych do mocnego komputera i do świetnego ekranu cztery K, sto czterdzieści cztery herce, milion klatek na sekundę. Nie, nie to mnie interesuje. Mnie interesuje wygoda i sprzęt, który odpali mi wszystko. Takim jest właśnie Xbox One X, dlatego to jest dla mnie taki natura-, naturalny upgrade, bo One S sprzedałem, dopłaciłem dosłownie tysiąc dwieście złotych do e, tej konsoli, no i mam najmocniejszy sprzęt na rynku do grania w multiplatformy i wydaje mi się, że takie rozpaczanie, że ale to nie ma żadnych ekskluzywów, ma może z pięć sześć ekskluzywów, znaczy ekskluzywów ma więcej, póki co, ale po co mi ekskluzywy na Xboxie One X?
No tak. No póki co, póki co.
Serio, ekskluzywy mnie w ogóle nie jarają, fajne są na P S cztery, i mam P S cztery! Chcesz ekskluzywy? Kup sobie P S cztery. Chcesz mieć najmocniejszy sprzęt do grania we wszystkie FIFA, Call of Duty, Battlefronty, wszystkie gry od Ubisoftu? Kup sobie Xboxa One X, koniec, kropka. No i
A jeśli chcę grać w ekskluzywy P S cztery i mieć najmocniejszą konsolę na rynku? <laughs>
obie konsole wtedy trzeba mieć.
No chyba tak.
Chyba tak, niestety.
No albo PlayStation Pro, ale z tym to są chyba podzielone zdania, czy to rzeczywiście jest taka mocna konsola i czy rzeczywiście warto dopłacać, żeby po prostu przesiąść się ze zwykłej P S cztery.
Tak. Ja myślę, że ten sprzęt się przede wszystkim rozwinie i to jest troszeczkę taka inwestycja w przyszłość, taki krok w nową generację.
Zobaczmy zatem, co jest w środku. W ogóle samo pudełko jest bardzo minimalistyczne. Z boku tylko informacja, że mamy dysk jeden terabajt, cztery K Ultra H D rozdzielczość, H D R, jeżeli chodzi o ten system High Dynamic Range. No i oczywiście, że gry z Xbox, to jest napisane, że to jest całkowicie zgodne z konsolą Xbox One. Dla tych, którzy zastanawialiby się, czy rzeczywiście, o, koloryzuję stolik, <laughs> czy rzeczywiście um, gry z Xboxa One pójdą na Xboxie One X, bo rzeczywiście mnóstwo casualowych graczy może kupić, albo osób po prostu z ulicy może kupić tę konsolę. Minimalizm w każdym calu, to trzeba przyznać, ale naprawdę jakiś syf zostawia.
Ale to tylko pudełko.
To tylko pudełko.
Miejmy nadzieję, że w środku jest czysto.
Nadszedł czas na wielki unboxing, gramy na maksa. Tniemy od góry i zobaczmy, co się będzie działo dalej.
<laughs> Tnij.
Otwieramy.
No i papierki.
Proszę bardzo, są papierki.
I zobacz.
Tutaj znajduje się Xbox Game Pass, podobno jest miesiąc Game Passa, ale co mnie dziwi, jest Xbox Live Gold, czego nie było napisane na pudełku, że będzie Xbox Live Gold.
Ale sprawdź, czy jest on na czternaście dni, czy też na miesiąc.
No właśnie, bo Game Pass wygląda tak, to jest jedna z trzech usług, dobrze pokazuję wam, dobrze pokazuję wam, jedna z trzech usług um, Microsoftu, Xboxa tak naprawdę, dostępna na Xboxie One. Y, tutaj, tak, pełnych wersji.
Mamy ponad sto gier, po prostu wszystkich.
Saints Row, między innymi BioShock Infinite, Payday, mamy N B A dwa K szesnaście, Halo, Halo pięć, Fable trzy, mamy Pac-Many, mamy D M C, mnóstwo, mnóstwo, Mad Max jest między innymi, tutaj jest ten kodzik na miesiąc, super, skorzystam na pewno, szczególnie, że D M C Devil May Cry chciałem ograć raz jeszcze.
Jestem bardzo ciekawy, bo ta konsola wydaje się, że jest chyba z jakiejś dystrybucji greckiej. <laughs> Tak naprawdę, bo tutaj są...
A z drugiej strony też masz jeszcze chyba polskie, na szczęście, mam nadzieję.
A jest, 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 faktycznie.
Jest, uff, grecka dystrybucja.
<laughs> Grecka dystrybucja. czternastodniowy Xbox Live Gold, więc zapewne dla osób, które już raz miały takiego triala, to nie zadziała, więc nie wiem po co w sumie.
Nie przyda mi się pewnie. No i w środku po prostu takie getting started, czyli jak zacząć, jak podłączyć, jak uruchomić samą konsolę.
Proszę.
Tak śmiesznie się to obraca, nie na zasadzie w ten sposób, tylko jak dla idiotów <laughs> troszkę, szczerze mówiąc. Okej. I to mamy na samej górze, na samym początku.
Możesz sobie schować. Tutaj może zacznij.
Ach, tak. Z lewej strony.
Podejrzewam, że zasilacz albo pad.
Tu nie ma zasilacza, przyjacielu. Zasilacz jest wbudowany.
No to wiesz, kabel zasilania.
Kabel zasilający?
Jest.
Jest.
Proszę bardzo.
Pięknie schowany.
Klasyczny
A także też i kabel H D M I.
pad. No, pamiętam, że któraś konsola nie miała chyba PlayStation trzy
PlayStation trzy nie miało, Xbox trzysta sześćdziesiąt też nie miał. I, i taki, proszę bardzo, okienko.
w wersji pierwszej.
A pod nim pad. Pad się nie różni niczym od tego z wersji One S, poza faktem, że jest czarny. Przynajmniej tak.
Jesteś pewny? Sprawdź.
Czarny, piękny pad. Oczywiście za chwilkę zobaczycie jeszcze zbliżenia tego wszystkiego, co tutaj wam pokazujemy. Taki sam. Dosłownie. Fajny feeling.
To zabrzmi rasistowsko, ale wolałem biały, naprawdę. <laughs> Strasznie mi się podobała ta biała konsola. Super. I do tej pory nie wiem, do czego jest tutaj takie wcięcie. To jest takie wcięcie. Jeżeli ktoś z was wie, dajcie znać, bo dodatkowe akcesorium tutaj.
Może jak podłączysz sobie, wiesz, tak, i ono się tutaj zaczepia, żeby ktoś nie przypadkiem nie wyciągnął po prostu.
Może i tak. Padzik do Xboxa One X, czyli y, wszystko mamy tutaj na Bluetooth, tak mi się wydaje.
Pokaż. Ja, ja.
No i w środku oczywiście baterię.
Powiem ci szczerze, że przed chwilą grałem właśnie na napadzie z Xboxa One S. Wydaje mi się, że tutaj jeśli chodzi o logotyp, jest on troszeczkę inny, jakiś ma taką inną e, fakturę, ale tak bardziej taki solidny się wydaje.
Hm.
Nie wiem, może już go przegrałem swojego tego białego.
Przegrałeś życie na nim. No i wyjmijmy samą kon...
Ciężkie?
To jest ciężkie! To jest naprawdę ciężkie.
A chłopaki mówili, że jest podobna do PlayStation trzy, chociaż nie wiem. Nie wiem, to, to twoja, twoja konsola, proszę.
To ja muszę to...
No.
Muszę to roz, rozciąć. Tam będę ciął. Uuu. Mamy ją do góry nogami.
I ma takie...
O ja cię, jak ona jest ciężka. Ona jest bardzo ciężka. Nie spodziewałem się tego.
Na pewno jest cięższa od PlayStation cztery, tak mi się wydaje.
Ciekawe jest to, że ma... Od dołu jest taka chropowata, bardzo fajna. Design jest zajebisty. Jest świetny. Jest bardzo minimalistyczny.
No i nie będzie się palcować, bo jest właśnie taka matowo-chropowata.
Ja nie wiem, po co podstawka do niej. Naprawdę trzeba użyć... Znaczy wiadomo, że jeżeli macie dzieci w domu, to ta nawet podstawka nie pomoże. To wiecie, że dzieci potrafią nawet konsolę, która poziomo leży, przewrócić.
Ale widzisz, bo tutaj masz, tutaj znajdują się również takie wyjścia, że tutaj będzie odprowadzane ciepło. Może dlatego.
Aha, bo miałem One S-kę bez podstawki, tylko że One S-ka miała tutaj ten wielki wentylator.
Dokładnie tak, bo nie miała tutaj. Ciekawe.
Śliczny jest ten Xbox.
Jeśli chodzi o tył, no to okazuje się, że no już Microsoft totalnie zrezygnował z obsługi Kinecta.
Tak jest, mamy troszeczkę, troszeczkę rozszerzone odległości między portami, czyli mamy tradycyjnie port do zasilania, nie ma tej wielkiej cegłówki z pierwszej edycji Xboxa One.
Pozbyliśmy się.
Mamy wyjście H D M I, mamy wejście H D M I, jeżeli chcemy podłączyć telewizję przez jakiś dekoder. Mamy oczywiście dwa U S B. Tutaj możemy przedłużyć sobie port I R D A i go na przykład, tak się domyślam, bo właśnie zawsze zastanawiam się, po co jest ten port i dlaczego zrezygnowano z Kinecta, a zostawiono I R out. Czyli co, tu wkładamy sobie I R D i gdzieś indziej sobie ustawiamy, żeby móc łatwiej za zarządzać tym.
Może.
Pamiętajmy, że port I R D A znajduje się też z przodu. No i oczywiście mamy jeszcze wejście Sony Panasonic Digital Interface, tak to się chyba nazywa.
Takie do audio optyczne.
E, optyczne, tak jest. I tutaj mamy normalnie na skrętkę R J czterdzieści pięć.
Na W LAN. No i z przodu jest...
Śliczna jest ta konsola. Z przodu jest ciekawa. Od razu odlepmy, nie będziemy robić przecież wsi. Odlepiamy. Mamy tutaj Przycisk do wyciągania płyt, szczelinę do wkładania płyt, właśnie port I R D A, jeżeli chcielibyśmy dokupić sobie pilota i korzystać z tego jako z odtwarzacza cztery K Ultra H D. Uuu. Tu mamy do parowania yy, padów, oczywiście port U S B jeszcze jeden, no i włącznik. Sama konsola przepiękna, już widzę, że naprawdę się nie palcuje, nawet jak zostawiam ręk-, yy, p-, p-, całą rękę ślad, to on za chwilkę znika.
Ślad.
Trochę.
Magiczny materiał.
Bardzo.
To, to wiesz, to możemy zrobić tak. O.
Gdzie jest ten pad? Właśnie. O, i
I pad. Nie wiem, czy to się przewróci.
spokojnie wytrzyma. Właśnie się nie przewróci. O to chodzi, że to jest, to jest naprawdę stabilna konsola. Dajcie znać, jak Wam się podoba Xbox One X w komentarzach i czy zamierzacie wymienić swojego Xboxa na nowego One X, albo może macie P S cztery i chcecie po prostu dokupić najmocniejszą konsolę na rynku do grania w multiplatformy, bo mimo faktu, że graliście już w Nier Automata, The Last of Us i innego rodzaju naprawdę świetne ekskluzywy od PlayStation, macie ochotę zagrać w dużo większej rozdziałce i dużo lepiej w multiplatformach takich jak Wiedźmin trzy między innymi. Stare gry, ale te nowe już będą coraz, coraz lepsze. Mamy dużo gier tak naprawdę się okazuje Xbox One X Enhanced, czyli rozszerzonych dla Xbox One. Już teraz w redakcji mamy od Cenegi Sonic Forces. Mamy także Shadow of...
War.
O, Shadow War.
No to, to wiadomo, to Śródziemie.
Śródziemie, bo ja zawsze mylę, ja, za, ja na co mówię Shadow of Mordor, <laughs> tak jest.
Cień wojny, tak? Nie, cień wojny.
Cień Wojny, Shadow of War, tak jest. Między innymi e, Forza siódemkę, Gearsy czwórkę. Super, będziemy sprawdzać po kolei, a za chwilkę także sprawdzimy, jak szybko da się przełączyć ze starego Xboxa na nowego Xboxa. Czy wystarczy podpiąć dysk twardy z tyłu konsoli i dobrze, że w ogóle ona ma porty z tyłu, bo P S cztery, zwykła wersja, nie wiem jak Pro, chyba Pro już ma z tyłu wyjścia U S B, no ale niestety P S cztery ma taki u mnie kabel z przodu wystający. Brzydko to wygląda. Nie pomyśleli, no ale co zrobić. Tak wygląda Xbox One X. Czekamy na wasze komentarze, dajcie znać.